Od czego by tu zacząć? Chyba najlepiej od minuty ciszy poświęconej polskiej drużynie narodowej w piłce nożnej. <clears throat> Specjalnie tutaj mówię <clears throat> o drużynie, dlatego że tutaj już nie ma ducha, nie ma zaangażowania, woli walki. Jest jedenastu smutnych, zblazowanych facetów i jałowy selekcjoner. Nikomu się nic nie chce, to jasne. Co robimy z naszymi reprezentantami? Sebastian Benisz y, mógłby zostać świetnym sędzią bokserskim, bo akcja się toczy, a on robi wszystko, by w niej nie uczestniczyć ym, i unikać ciosów. Y, Kamil Glik, wysyłam go do Barcelony, gdzie czeka na niego popisowy styl gry, czyli tej drużyny, czyli Glik i taka. Dalej Daniel Łukasik, to tylko dział marketingu w jakiejś poważnej korporacji. Moim zdaniem facet jest w reprezentacji tylko dlatego, że gra w Legii. Oprócz tego jest jednym z jej lepszych zawodników, ale dla mnie to nie wystarcza, żeby trafić do reprezentacji. Ludovic Obraniak mógłby zostać cieciem parkingowym, bo jedyne czym się zajmuje, to stoi i czeka. Jak już dostanie piłkę, to przetrzymuje ją, byle się nie przebiec. Daniel, ym, przepraszam, Jakub Kosecki, świetne zadatki na Chippendalesa, ewentualnie jakiś klub go-go ze striptizem, coś w tym stylu. Robert Lewandowski jak zwykle w reprezentacji wysyłamy do jakiegoś tartaku. Zawodnik po prostu tak drewniany, przynajmniej w reprezentacji, bo Borussii coś tak nie rzuca w oczy aż, że, że oczy bolą. W żenujący sposób ten, ten piłkarz się przełamał, w cudzysłowie się przełamał, od dziewięciu meczów bez gola w reprezentacji. Tym razem dwie bramki w meczu z San Marino, wow, wielkie osiągnięcie, wszyscy się podniecają oczywiście. Jakie, jak było, jakie było to przełamanie? Zdecydowana żenada. Strzelił z rzutu karnego Farfocla po rękach bramkarza San Marino. Wstyd. Mecz z Ukrainą, kompletna żenada. Żałośnie to wyglądało. Można tutaj właśnie w internecie widziałem taki, taki mem, gdzie było napisane, czy to był demotywator, że było napisane um, graliśmy dobrze aż do momentu straty pierwszej bramki. No można to tak ująć, dwie minuty dobrej gry, że tak powiem. <laughs> Później no, no jeszcze po stracie drugiej bramki jakoś ruszyliśmy do ataku, w miarę to jakoś wyglądało, natomiast ogólnie cały mecz nie dało się na to patrzeć. Ktoś taki jak ja, to ma takie emocjonalne nastawienie do, do tego zespołu, no to, no to serce bolało i, i naprawdę mam takie déjà vu sprzed czterech lat, kiedy mierzyliśmy się też właśnie, były eliminacje do mundialu, graliśmy z Irlandią Północną, też przegraliśmy po bardzo słabym meczu dwa do trzech, wtedy jeszcze było to, ten, ten była ta sytuacja z Borucem, którą wszyscy pamiętają. W każdym razie różnica jednak polegała na tym, że cztery dni później przyszedł mecz San Marino, tak jak teraz.
I wtedy, mimo wszystko, że ludzie byli cięci na kadrę i tak dalej, wszystko zrozumiałe, pokonaliśmy San Marino dziesięć zero, a więc dwa razy więcej niż teraz. Graliśmy pięknie, odważnie, z zębem, z jajem. Jakoś to wyglądało, ci kibice w Kielcach dopingowali, a teraz ten Stadion Narodowy, cisza, zero klimatu, zero atmosfery. Ym, ci nasi piłkarze się boją, normalnie boją się dryblować w, z tymi amatorami, jakimiś kucharzami, urzędnikami, barmanami z San Marino, bo boją się ruszyć do jakiegoś ataku. Grosicki uważa, że jak się rozpędzi sam, nawet o piłce zapomni, to wystarczy. Ym, Teodorczyk potyka się o własne nogi. Milik nie umie wykorzystać dwóch sytuacji sam na sam yy, z sanmaryńskim bramkarzem. Lewandowski ym, podaje do nikogo jak zwykle. Do tego na ławce Fornalik, ym, a więc zero charyzmy, zero charakteru. Podobno słyszałem, że Fornalik, kiedy pił, kiedy jego drużyna zagra ważny mecz, obraża się na nią i w drodze powrotnej w autokarze siada z przodu i do nikogo się nie odzywa. No, no nie wiem, co powiedzieć. Pasuje mi po prostu tylko, żeby zbratać go tutaj z innym po prostu człowiekiem charyzmą, czyli naszym bramkarzem Tytoniem. Siadają sobie pewnie na zgrupowaniach we dwóch z Przemkiem wieczorami, oglądają Shreka, pojadają serowe Cheetosy, yy, grają w warcaby, a inni piłkarze bawią się, piją <laughs> i potem nie, nie, nie umieją, nie walczą w spotkaniu o punkty. A najgorsze we wszystkim tym jest to, że w czerwcu gramy mecze towarzyskie z Liechtensteinem, mecz towarzyski i o punkty z Mołdawią. Prawdopodobnie oba wygramy i znowu będzie wielki optymizm, hasła jesienią gramy o awans yy, i tym podobne. A prawda jest taka, że ja niestety nie wróżę nam już nic w tych eliminacjach, chyba żeby teraz była jakaś zmiana selekcjonera na jakieś duże nazwisko z zagranicy. Natomiast yy, coś we mnie pękło i nawet chociaż wierzyłem w cud zawsze, wierzyłem w dwa tysiące ósmym roku, że wygramy z Chorwacją w ostatnim meczu na Euro, wierzyłem jeszcze jesienią dwa tysiące dziewiątym, że, że wiedziałem, że mm, pojedziemy na mundial. Natomiast teraz coś we mnie pękło i niestety nawet nie wierzę w cud. Mm. Nie wiem, głupio to powiedzieć, pora budować drużynę na Euro dwa tysiące szesnaście. Nie wiem, chyba się nic nie zmieni.